Ja nie wierzę. Ja po prostu nie wierzę, co tutaj się dzieje. To jest jakaś masakra. Chyba zaraz dostanę zawału serca, bo moje ciśnienie skoczyło na maksa. Jestem zdenerwowana, jestem wkurzona i do tego jeszcze bank jest zamknięty przez dziesięć minut. Słuchajcie, przyjechałam pod bank, a okazuje się, że on jest dopiero otwarty o dziewiątej, a mamy ósmą trzydzieści, więc muszę czekać. Wróciłam do auta i stwierdziłam, że Wam to wszystko nagram, ale od początku, bo już z tego stresu nawet zapomniałam, żeby do Was powiedzieć hej wszystkim. E, więc teraz się z Wami witam i jak widzicie, to nie jest dobry dzień. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Odprowadziłam jak zawsze Oliankę na ósmą do szkoły. A potem stwierdziłam też, że nie mamy nic w naszej lodówce i że pojadę do supermarketu na zakupy. Nabrałam tych rzeczy za trzysta złotych i próbuję zapłacić kartą. Przy kasie pani mówi, że niestety nie poszło, odrzucone. Drugi raz próbuję, transakcja odrzucona, za trzecim razem jest to samo. Więc musiałam te wszystkie produkty odnieść na półki, przeprosiłam panią, podziękowałam za wszystko i wyszłam. I sobie myślę, jaki wstyd, ale coś jest nie tak. Ja wiem, że ja mam kasę na koncie i dlaczego ja miałam problem, żeby zapłacić tą kartą. Wróciłam do domu, loguję się na stronę banku i tu się okazuje, że się nie da zalogować. No to co robię dalej? Dzwonię do banku. Nie odbiera nikt. I wydaje mi się, że ktoś nas okradł, bo coś tutaj jest w tym wszystkim dziwnego i ja to czuję, że coś złego się zaczęło dziać i to jest najgorsze, bo my tak to nie mamy pieniędzy. Ale to w ogóle nie mamy kasy, bo my zawsze płacimy kartą. I teraz tak zajrzałam do mojego portfela i mamy tutaj tylko dziesięć złotych. To są wszystkie nasze pieniądze. I ja się zastanawiam, z czego ja zapłacę rachunki. I teraz powiecie, że Amadeusz da mi na to kasę, ale my mamy wspólne konto. Jego nie ma w domu, bo pojechał do pracy. Nie chcę też mu dzwonić, bo wiem, że on wtedy też się zdenerwuje. Niech on sobie spokojnie pracuje, ja spróbuję załatwić to sama. Jeżeli nas okradli, no bo teraz ludzie robią różne przekręty, to nie będzie dobrze, będzie bardzo źle. Także trzymajcie mocno kciuki. Tak bardzo mocno, że jak pójdę do tego banku już za chwilę, że się okaże, że wszystko działa, że jest ok. Żeby mi było trochę lepiej na duszy, załapkujcie dla mnie ten odcinek i subskrybujcie ten kanał, bo staramy się dla Was nagrywać codziennie i wrzucamy filmy od poniedziałku do piątku o piętnastej, a w soboty i niedzielę o ósmej trzydzieści. To ja teraz idę i jak wrócę tutaj, to oczywiście Wam powiem co i jak, czego się tam dowiedziałam. Czekam w kolejce, także troszkę to potrwa. I dalej się martwię.
Jestem z powrotem w samochodzie i powiem Wam, że jest źle. Nie jest bardzo źle, ale jest źle. Bo niestety nadal nie mam kasy i nie mogę się dostać na moje konto z tego powodu, że mają jakiś błąd. I było bardzo dużo ludzi z tym samym problemem co ja, że nie mogą się zalogować na stronę banku i nie mogą nic w ogóle zrobić. I ten błąd, przynajmniej oni tak twierdzą, potrwa do trzech dni, maksymalnie do trzech dni. Już tam działają z tym tematem. Teraz, jeżeli mamy przez trzy dni być bez kasy, no to jest mega problem, no bo ja muszę ugotować coś na trzy dni dla nas wszystkich i zmieścić się w tych dziesięciu złotych, bo nie mam więcej pieniędzy w domu. I to był mój błąd. Teraz już będę wiedziała, że trzeba w domu jakąś kasę mieć. No i tyle, i tak to wygląda. I musimy odwołać z Oliwią nasze plany, bo miałam ją dzisiaj zabrać na takie trampoliny, ale tam trzeba zapłacić, a ja nie mam teraz kasy i muszę czekać, aż z tym bankiem wszystko tam już będzie dobrze. Teraz już muszę się troszeczkę uspokoić. I na zegarku mamy jedenastą trzydzieści, więc już jadę po Olijankę. Tak właśnie tyle czasu tutaj siedziałam. Masakra. Jesteśmy już razem w komplecie. Gdzieś tam Olijanka leży, nie wiem gdzie, schowała się. Oczywiście już wszystko wie, że dzisiaj nie będzie żadnych przyjemności, bo nie mamy forsy. Bardzo mi przykro z tego powodu, ale później zrobię ci kisiel, bo to akurat mamy. Jeszcze przeszukałam lodówkę, no jest tam jakiś pomidor, jakiś ser, będzie dobrze. I wymyśliłam, że na obiad zrobię rosół, bo i ja lubię rosół, i Olijanka lubi rosół. I w sumie tata też. I nagotujemy wielki gar. Mięso w zamrażalniku mam. Teraz muszę tylko kupić makaron i warzywa. Więc ja ciebie tutaj na chwilę zostawiam. Nie, ty idziesz ze mną, dobra? Idziemy razem do sklepu, zaraz wracamy i zaczynam gotować zupkę. Dlaczego?
Razem.
Dlaczego razem?
No.
Ale to jest tutaj blisko, tu jest obok. Zrobisz sobie spacerek. Zmęczona po szkole? Tu możesz się położyć, tu. A nie tu.
Ale tutaj mam bliżej.
<laughs> Aż tak. To zrobimy tak. Niech Oliwia sobie poleży chwilę i się zregeneruje.
A ja już dzisiaj jadłam rosół.
Jak jadłaś rosół? W szkole był rosół?
No.
No bo wiecie, nie jest tak źle, bo Oliwia je w szkole obiady. Więc jakby mnie nie było stać nawet na ten obiad, to nie jest tak źle, no bo jednak posiłki masz tam w szkole, a jakbyś była głodna, to bym ci zrobiła kanapkę i też byśmy dali radę, nie?
Mhm.
Ale oprócz rosołu też jeszcze coś było, pewnie jakiś mięs...
Ciasto.
Ciasto?
Mhm.
Jakie pyszności! A jeszcze też myślałam, żeby zrobić placki ziemniaczane, ale Oliwia nie lubi placków ziemniaczanych, więc odpada.
Lubię.
Hmm.
No i z tym jest właśnie problem. Ale placki ziemniaczane są tanie. Tanie do zrobienia, tym bardziej, że w domu mam ziemniaki.
Pamiętam.
Ale będzie rosół i zjesz najwyżej drugi raz ten rosół, nic na to nie poradzę. Mogłabym zrobić pomidorową, ale pomidorowej też nie lubisz.
Lubię.
Więc, więc przez trzy dni jemy ten rosół, no chyba że odblokują mi kasiorę wcześniej, moja foczko. Co to za miny? Co to się dzieje?
Bo forsy nie masz.
No forsy nie mam, ale będzie forsa, musi być.
Ale w sumie ja mam. W sumie ja mam.
Ty masz kasiorę?
Mam.
A w razie co pożyczysz mi?
No dobra.
Gdyby było bardzo źle i ten czas byłby dłuższy, no to wiadomo, ja będę musiała pożyczyć kasę. Albo od ciebie, albo od babci, no nie będzie innego wyjścia, ale na razie
A jak pożyczysz ode mnie, to mi potem oddasz? Jej!
nawet oddam ci trochę więcej.
Jej!
Ale nie chcę teraz od ciebie pożyczać, a ja nawet w sumie zapomniałam, że Oliwia ma swoje odłożone pieniądze. Ale na razie musimy zmieścić się w tej dyszce. Ała! Co to miało być? Nie, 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 nie! To się źle skończy.
Nie, nie, nie!
To się źle skończy. Chodź, to jak już dostałaś energii, to idziemy do tego sklepu. Szukamy najtańszych produktów, najtańszego makaronu i najtańszej włoszczyzny. Jesteśmy z powrotem i ja się nie spodziewałam, że braknie mi tych pieniędzy. Jestem dłużna pani w sklepie kilkanaście groszy. Już nie, już nie wiem ile to było, chyba osiemnaście, ale ceny są tak szalone, że no nie dało się zmieścić w tej dyszce. I dobrze, że mamy to mięso w domu. A czemu ty wziąłaś moją torebkę? Ej! Chciałam powiedzieć teraz, że nie wolno odkładać torebki na podłogę, bo nie wolno trzymać pieniędzy w ten sposób, bo podobno pieniądze uciekają, ale i tak nie mam tych pieniędzy.
Ale spadła ci. Co ja tutaj znalazłam?
To noszę od dwóch dni, bo Oliwia sobie to wzięła w Żabce. Dwa dni temu? Nie, wczoraj to sobie kupiłaś.
Wczoraj.
I zobaczyła coś takiego, więc mamy jakieś smakołyki. Możemy przetestować. Spróbujemy, czy to jest dobre.
Stitch.
W końcu muszę wyjąć tego Stitcha, to jest Oliwii. Poleciał. I ja to ciągle noszę.
Lizak.
I papierki są.
I, i jakiś papier.
Dużo papierków, one są do kosza, nie na mnie.
Na ciebie, na ciebie.
I powiem wam, że trudne jest życie ludzi, którzy nie mają pieniędzy. To jest coś strasznego. Ja mam teraz taki stres, że ja po prostu nie mogę nic kupić. To jest okropne, bo się trochę martwię. Tata jeszcze nie wie też o tym, że mamy tak, jak mamy.
No sytuacja jest jaka jest.
Co tam jedzie z tym?
Coś na sygnale jedzie. No to daj mi kawałek, zrobimy test na żywo, czy ta czekolada jest dobra.
Połamała się.
No to daj mi ten kawałek złamany. Środek wygląda tak. I jemy. A jak zjemy, to ja idę gotować tą zupę.
Dobra.
Nie. Tamta, tamta była chyba lepsza, tamta pierwsza, co ją kiedyś testowałyśmy.
Mhm.
Ta jest gorsza.
Ile mam prysznic?
Także mm-mm, średnia. Kochani, odzywamy się do Was o czternastej i niestety wstyd się przyznać, ale jednak pilnie musiałam pożyczyć od Oliwii pieniądze. Bo jak wiecie, ja jestem biedna i na razie nic nie mam na koncie, w sensie nie mogę się dostać na to konto. Wzięłam od Olijanki sto pięćdziesiąt złotych. Obiecuję, że jej oddam. Dokładnie wydałam sto trzynaście złotych. Pojechałyśmy do Empika, a po co? Po to, żeby kupić prezent dla mojego chrześniaka, bo Oliwia mi przypomniała, że jutro jedziemy do niego na urodziny. Musiałyśmy mieć jakiś prezent, no bo trudno, żebyśmy pojechały do niego bez niczego. A że on lubi Minecrafta, to wybrałyśmy dla niego taką ładną kartkę, bardzo mi się podoba. W środku jest taka, o, i tu jest dowód na to, że ona kosztowała dwanaście złotych. A do tego wzięłyśmy mu za stówkę kartę do Empika i on bardzo lubi książki, więc to mu się przyda. Kilka dni temu też zamawiałam dla niego książkę minecraftową, ale premiera tej książki dopiero będzie za kilka dni, więc to mu damy później. I taki właśnie będzie dla niego prezent, także dziękuję Oliwii bardzo, że mi pożyczyła tą kasę. Ja jej resztę teraz oddam, bo jak mówiłam, wydałam sto trzynaście złotych, więc mam już długi. Mam u mojej córki długi. Czujecie to? To jest straszne. Idę zobaczyć, co ty teraz robisz. Nie gadaj, że grasz.
Mhm.
Mhm, ale Oliwia dopiero pierwszy raz wzięła tableta, bo wcześniej byłyśmy na mieście i wiesz, co się stało?
Mhm.
Znalazłam ogłoszenie, że w naszym mieście dzisiaj są darmowe atrakcje typu dmuchaniec i ma być jakiś Stitch, to znaczy człowiek w przebraniu Stitcha.
Chcę. Proszę. Mogę, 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 mogę.
Możemy tam pojechać, ale to jeszcze godzinka i dopiero to będzie.
Jej! No dobra.
Jak znam życie, to będzie mnóstwo dzieci, ale i tak zapowiada się fajny dzień. Czy jesteś już głodna?
Trochę tak.
To zaraz ci podam rosołek, tylko ja nie wiem, dlaczego ten plecak jeszcze tutaj leży i nie jest rozpakowany. Halo, kobieto, ty moja. Chociaż nie, śniadaniówki już nie ma. Wyniosłaś śniadaniówkę do kuchni. Bidon jest pusty. Dzisiaj Oliwia chciała mieć w szkole herbatę, bo ostatnio dawałam jej wodę. Czy masz jakąś pracę domową?
Nie.
Nie ma. Na pewno. I jesteś tego pewna.
Jestem tego pewna.
To ja twój plecak chowam do szafki. A ty się relaksuj, masz dwadzieścia minut tableta, czyli tak tradycyjnie. Jeszcze wam pokażę na chwilę Oliwię.
Zmieniła pozę. Tak jej to dobrze. Relaks pełną parą. Sytuacja u nas jest taka, że obiad został przez nas zjedzony. Dobre było?
Tak.
Zapomniałyśmy wam to nagrać. Taki fragment chociaż, nie? Przy miseczce, no trudno. To teraz już jedziemy na te atrakcje obiecane, bo będą za dwadzieścia minut, także idealnie.
Dobra, szybko!
Zakładaj buty.
Szybko, szybko, szybko!
A ja tylko jeszcze powiem widzom, że co trochę próbuję się zalogować na moje konto bankowe i zobaczyć, czy coś się zmieniło. I niestety dalej jest źle, ale mam nadzieję, że w końcu to się zmieni. I jeszcze bym chciała tylko odpowiedzieć na jedno pytanie naszych widzów. A wiesz jakie?
Jakie?
Zawsze jak pokazuję się w samochodzie, to jest jakiś komentarz, czy mam prawo jazdy. Ja nie wiem, dlaczego tak jest.
No przecież...
Ale masz brudną tą bluzkę, jak się uchlapałaś. Okej, i tak się tam spocisz na tych wszystkich dmuchańcach, to jeszcze możesz mieć tą bluzkę. Co do tego mojego prawka, no pewnie, że mam. Pewnie, że mam i mam je już kilkanaście lat. Wydaje mi się, że chyba szesnaście albo piętnaście, musiałabym to sprawdzić, więc spokojnie, z tym tematem jest wszystko okej, bo jakby nie było tego prawka, no to bym nie mogła jeździć, to jest chyba oczywiste. Co ty tu jeszcze robisz? Halo? Halo, buty miałaś zakładać.
No to chodź!
No ja idę, tylko ty się ubierasz wolno, a ja szybko. Chciałam tylko wyjaśnić tę jedną sprawę, bo teraz mi się o tym przypomniało. Biegniemy. Wracamy do domu, zobaczcie Oliwii włosy. Jest cała spocona, poliki są różowe i mówi, że ci gorąco.
Gorąco! Gorąco, gorąco.
Ale nam się trafiło, bo wata cukrowa, popcorn i lody były za darmo.
Serio?
No tak, fuksło nam się, więc fantastycznie. I do tego masz piękne zdjęcia ze Stitchem i z tą y, różową Angel.
I jeszcze Angel, Angel, Angel.
I ja nawet, słuchaj, zrobiłam taki fragment, że te Stitche sobie dają buzi. Nagrałam takie coś.
Serio?
Tak, i się przytulają.
<laughs> Tak, bo było, bo było tak.
Także mega, megaśnie. Zmęczona?
Tak. I strasznie mi gorąco, a jestem na długi rękaw.
Ja w sumie też. A ja jestem zmęczona tym staniem, no bo patrzyłam tylko, jak Oliwia się bawi.
A jeszcze spotkałyśmy widzów.
Y, czterech widzów.
Na początku podeszła dziewczynka, zapytała się, czy może sobie zrobić z tobą zdjęcie.
Dokładnie. Y, nie, no to pięciu widzów.
I jeszcze inni też byli, przybijali z tobą piony, także serdecznie was pozdrawiamy, jeżeli oglądacie ten odcinek.
Y, tak. No, a tamta dziewczynka, bo, bo chyba widziałaś, y, bo, bo my się bawiłyśmy w takie coś, że ona mnie ciągnie za nogę a, y, i zjeżdża, a ona... Y, no dobra, no to po prostu y, ciągnęła mnie za nogę, a y, ja musiałam się utrzymać na górze, a potem zjechać.
Nie, nie widziałam tego. Cieszę się, że miałaś takie fajne atrakcje.
I y, to była nasza jedna z widzek. Potem ym, jej koleżanki poszły, zostałyśmy same. No.
I super.
I super. <laughs>
Kochani, w drodze powrotnej jeszcze wstąpiłam z Oliwią do paczkomatu i przyniosłam cudeńka. W środku są takie trzy małe pusinowe pudełeczka. Je na przykład możecie kupić w sklepie Claris. Ja je zamówiłam na Vinted. Jeszcze sprawdźmy, czy są na pewno wszystkie. I tak Wam je na szybko pokazuję, bo tak naprawdę Oliwia o niczym nie wie, że coś takiego przyszło i ja to zaraz chowam, żeby ona tego nie widziała, bo to będzie niespodzianka na szukajki wielkanocne. Powoli przygotowuję się do, ta, do tego dnia. Zawsze nagrywamy dla Was też taki odcinek, że na przykład na placu zabaw są zostawione zabawki albo czekoladki i ona musi je znaleźć. Albo w tamtym roku chyba robiłyśmy szukajki wielkanocne w lesie. I kiedyś robiłam tak, że kupowałam tylko słodycze, ale potem stwierdziłam, że Oliwia już ma tyle tego, tych czekoladek. No bo jak przyjdzie Wielkanoc, to wszystkie ciocie, wujkowie, wszyscy jej dają czekoladki i tego jest aż tyle. To teraz stwierdziłam, tak jak zresztą w tamtym roku, że kupię jej kilka pusinków. Oprócz tego oczywiście jeszcze też coś będzie, więc muszę przejrzeć Vinted i te inne wszystkie strony. Być może też pojadę do Clarisa i myślę, że Oliwii przybędzie z sześć pusinów. Zresztą zobaczymy. Oliwii już nie jest tak prosto kupić nowe pluszaki, bo Oliwia już ich miała tyle, że trudno jest ją czymś nowym zaskoczyć. Kolekcja pusinowa Oliwii wygląda tak. Dużo pusinów kiedyś już sprzedałyśmy, no ale zrobiłyśmy miejsce na nowe i dlatego tak jest, bo jakbyśmy miały to wszystko trzymać, to by brakło tego pokoju. Myślałyśmy jeszcze z Olijanką, że otworzymy dla Was paczuchy od naszych kochanych widzów, ale wyszło tak, że już na zegarku jest siedemnasta dwadzieścia i nie zdążymy tego zrobić, bo za dziesięć minut Oliwia wychodzi na basen, który już jest opłacony z góry. Także fajnie, dzisiaj ma dzień pełen wrażeń.
Więc już się zbieramy. Oliwia teraz poszła do łazienki, zakłada strój kąpielowy i szykujemy się do wyjazdu. A co do tej sprawy z tym bankiem, to muszę Wam powiedzieć, że dziesięć minut temu zadzwonił do mnie pan, który powiedział, że już powinno wszystko działać. Na szczęście także odblokowali to w ciągu kilku godzin, poradzili sobie z tą awarią i ja pierwsze co zrobiłam, to oczywiście weszłam na moje konto bankowe i już jest dobrze. Nareszcie, bo powiem Wam, że trudno byłoby przeżyć te trzy dni bez kasy. Zaraz też Oliance oddam te pieniądze, które od niej pożyczyłam. No i tym pozytywnym akcentem zaraz zakończę ten odcinek pozdrowionkami. Buziaki wysyłamy do roxy kropka m zero jeden trzy, która nas uwielbia. Love you, kochana. Pozdrawiamy Annę Saldan jeden jeden osiem dwa, która napisała, że jestem najlepszą mamą na świecie. Ojejku, jak jest mi miło. Love you. Buziaki lecą do ciebie. Pozdrawiamy Maja Michalina Modzelewska, która ma owieczkę z McDonald's, tak jak Olianka. No i super, buziole. Pozdrawiamy Laurę Nowok, myślnik Q osiem Y. Buziaki lecą do Natan Lubi dwa. Taka jest nazwa konta. I napisałeś, napisałaś, że nas kochasz. Pozdrowimy może jeszcze pięć osób, łącznie będzie dziesięć. I teraz buziaki lecą do Aleksandry J kropka osiem cztery trzy zero. Pozdrawiamy Julkę Brzyska. Buziaki lecą do Marko Marek Mariusz, który nas lubi. Love you. Pozdrowionka lecą do Daria K, K K K, myślnik V trzy H. I ostatnie pozdrowionka wysyłamy do Hani Wandzich, która napisała z konta Ola jeden siedem trzy. No i to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się pewnie jutro. Pa, pa, całusy sto dwa!